Proszę Państwa, zostałam zaproszona na tą Waszą uroczystość. Reprezentuję emerytów zrzeszonych w Związku Nauczycielstwa Polskiego. I nie jestem prezesem, bo prezesem jest pani Gnońska, a ja jestem tylko przewodniczącą sekcji emerytów i rencistów. To takie sprostowanie. W związku z tym, że zostałam zaproszona, chciałam Państwu złożyć najlepsze życzenia świąteczne i noworoczne od emerytów również zrzeszonych w takiej sekcji jak wasza.
Wychodzą, wychodzą.
Najlepsze życzenia jeszcze raz na ręce przewodniczącej waszej dla Państwa wszystkich.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Proszę Państwa, wśród nas jeszcze, dopóki nie ma, prawda, jeszcze Wigilii, to jeszcze chciałam coś powiedzieć. Proszę Państwa, mamy tu solenizantów, mamy tu trzy Celiny, bo było Cecylii. Mamy, proszę Państwa, młodą parę i mamy jeszcze, jeszcze mamy Wiktorię. I jak kogoś nie wymieniłam, to se proszę przypomnieć.
Stasiu, niech przyjmą.
Tak, i odchodzą, dobrze.
Po co to wymienia, żeby stawiali coś?
Proszę Państwa.